Halo, halo, witam wszystkich, Snow z tej strony. No i w końcu jest dowódca kawalerii, taki jakiego wszyscy chcieli, z takimi obrażeniami. Myślę, że naprawdę możemy być zadowoleni, bo oto pojawił się on.
I am Cavalry Jesus.
Okej, dzisiaj oczywiście będziemy opowiadać o jego umiejętnościach, no bo już wiedzieliśmy, że ten król Artur się pojawi, no i większość spodziewała się, że to będą obrażenia obszarowe i rzeczywiście są. No i mieliśmy informacje o tych combo talentach, o których też tutaj powiem. No i ogólnie myślę, że to jest naprawdę dowódca na miarę oczekiwań. Zresztą sama postać, tak jak już mówiłem wcześniej, króla Artura tutaj zobowiązuje, żeby to jednak był w miarę dobry dowódca. Tak jeszcze zanim te umiejętności, to właśnie trochę o tych combo atakach. Te umiejętności mają niektóre naprawdę opisy niesamowite, tak długie, tak skomplikowane, ale jakby de facto te umiejętności są dosyć proste w zastosowaniu, więc zaraz to zobaczycie. Będziemy mieli taki swoisty podział, trochę jak u Shadżary, tak? Co jako pierwszy, co jako drugi dowódca, że to będzie wszystko działało inaczej. Jest to takie wyjście Lilith na zasadzie, o dobra, chcemy wam wcisnąć coś nowego, ale może nie tak twardo, więc dajemy wam jeszcze opcję czegoś starego. I tak to trochę wygląda, więc na razie będziemy głównie myśleli o tym, jak go użyć jako drugiego dowódcy, bo wtedy może zadawać obrażenia od umiejętności, a później jako pierwszy, gdzie będzie mógł zadawać te ataki combo. I to nie dlatego, że te ataki combo są gorsze, tylko dlatego, że po prostu nie mamy innych dowódców kawalerii, którzy by mieli te ataki combo póki co, więc nie ma sensu chyba, żeby te ataki combo tutaj używać. Wydaje mi się, że większe plusy będą z tych ataków po prostu od umiejętności, ale to jeszcze będziemy sobie mówić przy okazji parowania. No dobra, no to zaczynamy od pierwszej umiejętności, która nazywa się, no jakby inaczej, Excalibur. Ja tak sobie myślałem, jeszcze zanim te umiejętności były, że myślę sobie, no Excalibur na pewno będzie taka nazwa umiejętności i rzeczywiście jest, ta jego aktywna umiejętność tak się nazywa, no to chyba nikogo nie dziwi. No i właśnie, zobaczcie, jak długi jest opis umiejętności, że na jednej tej kartce zwykle się mieszczą dwie umiejętności, tutaj mamy tylko jedną, mimo że ona niewiele robi de facto, to opis jest dosyć długi. Więc mamy taki podział. Po pierwsze, będzie to umiejętność, która zadaje w tych combo atakach tak jakby dwa razy po 1400 i są to obrażenia obszarowe i będziemy mogli zaatakować w ten sposób trzy armie nieprzyjaciela, kiedy będzie pierwszym dowódcą. Natomiast jeśli będzie pierwszym dowódcą, to wtedy będziemy zadawać obrażenia jakby de facto dokładnie te same, tylko że będziemy je zadawać na raz i to będą obrażenia 2800. W sumie, szczerze powiedziawszy, chyba lepiej jako drugi dowódca, no bo wtedy te obrażenia będziemy zadawać większe jednorazowo, chociaż z drugiej strony jak będzie pierwszy, no to pierwszy zada te obrażenia. W sumie nie wiem, jak na to spojrzeć, ale wydaje mi się, że w większości przypadków to będzie po prostu jedno i to samo, czy takich obrażeń zadamy, czy nie. No tak jak mówię, na razie nie mamy drugiego dowódcy combo, więc raczej to będzie te 2800, no ale znowu, no 2800 to są potężne, potężne obrażenia obszarowe, no i to jest chyba to, czego bardzo, ale to bardzo chcieli wszyscy gracze kawalerii, ale też nawet inni, no bo ja też najprawdopodobniej tego króla Artura sobie będę maksował i używał, bo też kogoś nowego do kawalerii po prostu potrzebuję. Ok, przejdźmy sobie do kolejnych umiejętności. Druga to jest najkrótsza, jeśli chodzi o jej opis, bo tutaj mamy statystyki i jest dosyć łatwo. Przede wszystkim 20% prędkości marszu. Jak na kawalerię, super, gdzie kawaleria, wiadomo, już jest szybka, więc król Artur będzie też dosyć szybki. Do tego mamy dwie fajne statystyki i to dosyć duże, w sumie to jest 50%, 30% ataku, 20% życia, spoko, tylko tu jest takie zastrzeżenie tylko kiedy będziemy jakby na mapie, ale bez mobilizacji, czyli nie będzie to aktywne ani w mobilizacji, ani w garnizonie. Ten dowódca ogólnie ma kilka razy to powiedziane, więc raczej nie będziemy go używać nigdzie indziej jak tylko w polu, no ale jako że większość graczy i tak będzie się koncentrować właśnie na tej walce w polu, to myślę, że tutaj to akurat nikogo jakby nie dotknie i nie będzie to jakaś wielka potwórz. Trzecia umiejętność, znowu opis ekstremalnie duży, ale ogólnie jest to dosyć proste, czyli będziemy zadawali o 10% większe obrażenia albo od combo ataku, jak to będzie pierwszy dowódca, albo od obrażeń od umiejętności, jak to będzie drugi dowódca. Przy czym, kiedy będziemy walczyć w polu, to te efekty będą pomnożone przez 3, czyli de facto jest to 30%, a nie 10%. No 10% byłoby to w garnizonie albo w mobilizacji, przy czym, no, tak jak już powiedziałem wcześniej, chyba jednak mimo wszystko do mobilizacji tego dowódcy nie będziemy używać, o tym jeszcze powiem później. Tak czy inaczej, do pola 30% więcej obrażeń, no przy takich obrażeniach obszarowych jeszcze 30% więcej, wypas to jest po prostu i tyle tylko można w zasadzie powiedzieć. Czwarta umiejętność, magia Merlina. No i tutaj też powiem Wam, jest mocno. Na początku mamy informację o tym, że musimy atakować właśnie marsze w polu, czyli znowu nie garnizon, nie zmobilizowana armia to musi być, ale jakie to są plusy, posłuchajcie tego. Za każdym razem, kiedy będziemy zadawać obrażenia od umiejętności albo te combo ataki, to będziemy zmniejszać szał naszego przeciwnika o 100 przez 2 sekundy.
To jest naprawdę grube. To jest, wiecie, opóźnianie aktywnej umiejętności przeciwnika i to bardzo czasem. Czasem może nam się udać właśnie prawie jak taki silent trochę. Przy czym wydaje mi się, że tutaj z tym target, no to będzie tylko ten nasz cel, czyli to nie jest chyba tak, że wszystkie te trzy marsze będziemy w ten sposób redukować im ten rage, ale no nie jestem tego pewny, może tak być. Jeśli tak, to już to jest to po prostu jeszcze mocniejsze, tak czy inaczej, nawet jeżeli to tylko ten jeden cel straci, to i tak jest to naprawdę bardzo mocne. Oprócz tego za każdym razem, kiedy używamy aktywnej umiejętności, będziemy zwiększać swoją prędkość marszu o 30% na 3 sekundy. Już mieliśmy wcześniej 20%, czyli wiecie, w takiej sytuacji 50% szybciej się poruszamy, więc no idealny do rozgrywki, którą dzisiaj mamy w Rise of Kingdoms, czyli wiecie, my kogoś uderzamy, używamy aktywnej umiejętności, przez to, że będziemy mogli redukować ten szał przeciwnika, możemy sprawić, że on nie użyje tej aktywnej umiejętności, a my zdążymy sobie wrócić, na przykład uciec, jeżeli to będzie potrzebne, albo jeżeli mamy taką typową walkę w bolu, wiecie, w jedną i w drugą stronę. No i ostatnia umiejętność, która jest chyba mimo wszystko najdłuższym dotychczasowym opisem umiejętności, jaki kiedykolwiek widziałem w Rise of Kingdoms. Dodatkowo sposób, w jaki to jest napisane, to masło maślane jest niebywały czasami, naprawdę. Ile razy można użyć jednego wyrazu w tym samym zdaniu. I to się pojawia po kilka razy, co sprawia, że naprawdę czytanie tej umiejętności niemalże rzeczywiście boli. Poniekąd też jest mimo wszystko trudna do zrozumienia, pomimo że opis jest tak bardzo długi. Dobrze. Na początku weźmy sobie tą opcję, jeśli chodzi o combo attack. Tutaj może być pewne zmiany, może ja to nie do końca dobrze rozumiem. Natomiast nawet jeśli to tyle jest plus, że wiecie, na razie nie będziemy go pewnie używać jako pierwszego dowódcy, ale tutaj jest słowo klucz, to jest trigger. Trigger to jest, wiecie, cyngiel, tak jak w broni, ale tutaj chodzi o czasownik, tak? Czyli jeśli się aktywuje ten dodatkowy atak combo. O co tutaj chodzi, tak? Że za każdym razem, kiedy używamy zwykłego ataku, mamy 50% szans na to, żeby użyć dodatkowego combo ataku i tutaj mamy ten damage factor, który jest w wysokości 300. Rozumiem, że to jest na jeden cel, mimo że nie ma tutaj w sumie nigdzie tego doprecyzowanego, ale niech to będzie. Ale uwaga, uwaga, bo tutaj jest jeszcze odnośnik do tego. Nie będę wam czytał tego całego po angielsku, ale sami sobie zobaczcie, ile razy zostało użyte właśnie słówko trigger. Czyli tak jakby ja to rozumiem w ten sposób, że za każdym razem, kiedy aktywujemy ten atak, on ma szansę, żeby się aktywować kilka razy w tej samej sekundzie I za każdym razem, kiedy się aktywuje, to szansa, że się aktywuje kolejny raz, jest 50% do aktywowania się poprzedniego razu. Dobra, masło maślane, jasne, że to jest bez sensu. Ja bym też z tego nic nie zrozumiał, gdyby mi ktoś to powiedział, więc może inaczej. Czyli używając normalnego ataku mamy 50% szans na te dodatkowe obrażenia o wysokości 300. Ale uwaga, to nie tylko raz, bo możemy uderzyć w wysokości 300 i mieliśmy wtedy 50% szansy, tak? Więc na następny raz w tej samej sekundzie mamy 25%, żeby użyć tej umiejętności jeszcze raz, czyli 50% na 300 i później jakby 25% jeszcze później na to, że to będzie w wysokości 600. Z tego 25% będziemy mieli znowu 50% z 25%, czy tam 12,5%, żeby użyć jeszcze raz tej umiejętności, czyli wtedy ogólnie byśmy zadali obrażenia o wysokości 900. I chyba już teraz, przynajmniej mam nadzieję, rozumiecie, o co chodzi, tak? Że możemy naprawdę zadać bardzo duże obrażenia w ten sposób i to by tłumaczyło ten cooldown, który jest zrobiony tutaj w wysokości 10 sekund. No bo jeżeli by to było tylko obrażenia w wysokości 300, to by to, wiecie, brzmiało trochę jak KVK1 albo KVK2. I to uwaga, to wszystko to jest tylko jak będzie jako pierwszy dowódca, bo teraz będziemy mieli drugiego dowódcę. W tym mamy słówko klucz, które jest damage. Ile razy tutaj się damage pojawia, to jest po prostu mistrzostwo świata. Oprócz tego mamy takie piękne wyrażenia, które już w ogóle drugi raz widzę. Every second for one second, bo nie można napisać normalnie for one second, tylko every second for one second, czyli przez jedną sekundę. Ale dobra, już przejdźmy, jak ja to przynajmniej rozumiem. Czyli za każdym razem, jeżeli będzie jako drugi dowódca użyty, to za każdym razem, kiedy używamy aktywnej umiejętności, będziemy mieli 25% szansy na to, żeby użyć tej dodatkowej jakby umiejętności i ta dodatkowa umiejętność będzie miała siłę 50% umiejętności, która to wywołała. Czyli umówmy się, że mamy na przykład, wywołuje ten efekt, ta umiejętność, którą Artur ma, czyli ten Excalibur. To jest 2800 w AOE, tak? Obrażenia obszarowe. Mamy 25% na to, że zadamy te obrażenia jeszcze raz, ale w sumie nie te same, tak? Czyli nie jest to aż takie dobre, to nie jest kolejna Joanna, ale uważam, że tak czy inaczej to będzie spoko. Czyli za każdym razem, kiedy używamy aktywnej umiejętności, mamy 25% szans na to, że zadamy jakby połowę tej umiejętności jeszcze raz. Czyli nie będzie to już 2800, ale będzie to 1400 obrażeń obszarowych akurat tutaj. No i cóż, i tak, to jest super, tak? Te obrażenia są naprawdę bardzo mocne i szczerze, jak teraz sobie porównam, to wydaje mi się, że te obrażenia od umiejętności są po prostu lepsze od tych obrażeń combo, co jest trochę zaskakujące, bo ja bym się spodziewał, że jednak te combo będzie lepsze przy Arturze, jakoś wiecie, będą chcieli cisnąć, żeby tego combo używać, a tutaj no nic, jakoś tego szczerze powiedziawszy nie widzę.
Gdyby się ktoś jednak zdecydował na te ataki combo i używanie Artura jako pierwszego dowódcy, no to mamy tutaj też talenty combo. Podejrzewam, że one będą ważniejsze z biegiem czasu, kiedy będziemy mieli więcej dowódców z obrażeniami combo, ale tak czy inaczej fajnie, że możemy już sobie zobaczyć, na czym one będą polegały i tak jakby te główne talenty, rozumiem, w których będzie coś ciekawego, mamy tutaj opisane. Pierwszy, który mamy opisany, będzie obniżał życie naszego przeciwnika o 1,5% na 3 sekundy. No i mamy też, że ten efekt może, wiecie, może jakby zajść do 5 razy i też inne nasze marsze mogą go powodować. Czyli jeżeli powiedzmy nasz marsz jest atakowany przez 10 takich Arturów, no to mamy bardzo wielką szansę, że 5 razy nam się to wystakuje, czyli że to nie będzie w tym momencie tam 1,5%, tylko że to będzie tam, nie wiem, 7,5%. Mam nadzieję, że dobrze liczę, coś w tym guście. Kolejna rzecz, którą mamy, to że za każdym razem, kiedy będziemy używać tych ataków combo, dostaniemy 15 punktów szału. No i w sumie, jeśli tych ataków combo jest naprawdę dużo, te szczególnie, które się tam stakują i to może być bardzo dużo, no to wtedy będzie to ok. Chociaż no z drugiej strony 15 nie wydaje mi się, że to będzie jakoś bardzo dobre, ale gdy będziemy mieli dwóch dowódców z combo atakami, no to wtedy może rzeczywiście będzie to miało jakiś tutaj fajny efekt. Oprócz tego, co my tu jeszcze mamy, za każdym razem, kiedy atakujemy, będziemy mieli 10% szansę, że zwiększymy wszystkie nasze obrażenia o 3%. Trochę mało tych procentów, szczególnie te 10%, no to wiecie, rzadko nam się zdarzy, że to się aktywuje, ale zawsze coś to jest. No i oprócz tego mamy jeszcze informację, że za każdym razem, kiedy będziemy używać ataku combo, będziemy mieli 10% szansy, żeby zadać dodatkowe obrażenia o wysokości 250. I tu znowu te 10%. Ja nie lubię ogólnie tych umiejętności, które dają nam te 10% i uważam, że to drzewko, no nie wiem, to akurat drzewko nie robi na mnie wrażenia. O ile oczywiście, jeśli chodzi o te umiejętności, zwłaszcza jeżeli sobie policzymy właśnie te obrażenia obszarowe, które tutaj są bardzo dobre, takie szybkie podsumowanie. Świetne obrażenia obszarowe tutaj mamy w aktywnej umiejętności, ale co ważne, nie mamy tu żadnych buffów ani debuffów, jeśli chodzi o nasze armie albo armie inne. Później bardzo fajne statystyki, duża prędkość marszu i mamy jeszcze większe obrażenia w tej trzeciej umiejętności. W czwartej umiejętności mamy redukowanie szału przeciwnika, w sumie tutaj jest to, o czym mówiłem wcześniej, że nie ma, więc mamy coś w tym stylu i mamy jeszcze więcej prędkości marszu, no i ta mobilizacja, no to wiecie, coś, co już trochę znamy, więc szansa na zadawanie po raz kolejny aktywnej umiejętności, chociaż w trochę zmniejszonej formie, ale jednak po te obrażenia tutaj i tak są naprawdę olbrzymie, jeśli chodzi o króla Artura. Podsumowując, jeśli chodzi o niego, to wydaje mi się, że tu po prostu bardzo mocne obrażenia, jeśli chodzi o te obrażenia od aktywnej umiejętności i to, co już mówiłem wiele razy, jeśli na razie nie mamy tych dowódców combo, więc będziemy sobie popatrzyli na te parowania właśnie ze względu na to, z kim możemy sparować, tak, żeby też te obrażenia od umiejętności wykorzystać. I tutaj też od razu powiem, że poprzez to, że te umiejętności są zmniejszone, gdybyśmy próbowali używać go w garnizonie i w mobilizacji, to raczej tam nie zaistnieje. Chociaż może, nie powiem, że w 100% nie, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o mobilizację, a już w ogóle garnizon, to nie będzie to dowódca, którego będziemy chcieli tam używać. Raczej będzie to po prostu fantastyczny dowódca do pola. Okej, skoro już jesteśmy przy fantastycznych dowódcach do pola i patrzymy na kawalerię, no to myślimy, z kim tutaj możemy go sparować. No i tutaj oczywiście otwieramy sobie te różne opcje legendarne i z kim będziemy chcieli sparować właśnie takiego dowódcę. Już po pierwsze, co powiedziałem, to będziemy go chcieli raczej sparować jako drugiego dowódcę. Więc będziemy patrzyli na dowódców, którzy są silni jako pierwsi dowódcy. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to, uwaga, nie jest Newski, gdzie myślę, że te obrażenia Newskiego no już nie robią aż takiego fajnego wrażenia i te jego wszystkie umiejętności, ale patrzę tutaj bardziej na Huo. Huo, który może używać, ma też bardzo dobre, wiecie, i bardzo mocne obrażenia od umiejętności i jest w stanie ich używać szybko i myślę, że tutaj dla Artura to też będzie ważne, żebyśmy używali tych umiejętności jak najwięcej, jak najszybciej. Szybka możliwość też odwrotu, jeśli o Huo chodzi, to wydaje mi się, że jest fajna rzecz, więc nie wiem. Co prawda Huo nie ma tych obrażeń obszarowych i to jest jego jednak, co by nie powiedzieć, duży minus, natomiast no Artur ma tyle tych obrażeń obszarowych, że może nadrobić. Tak jak to mieliśmy w wcześniejszych marszach kawalerii, gdzie bardzo często mieliśmy jednego dowódcę, który miał obrażenia na jeden cel, a drugi, który miał obrażenia obszarowe. Druga opcja, podwójne obrażenia obszarowe, to jest oczywiście Joanna, która też może zadawać więcej tych obrażeń. Tutaj tyle, ile tych aktywnych umiejętności z obrażeniami obszarowymi może wejść, to jest naprawdę dobra robota. Już dzisiaj w tej parze Newski-Joan często niektórzy właśnie używają Joanny jako pierwszej, w sensie, żeby ona jako pierwsza zadawała te obrażenia obszarowe, co w walce w bolu jest ważne, chcemy tych obrażeń używać po prostu jak najszybciej, więc często Joanny Prime używamy jako pierwszego dowódcę i to też jest opcja. Nie wiem, czy ja nie będę tak wykorzystywał właśnie Joanny. Moja Joanna jest cały czas jeszcze niewymaksowana, teraz dopiero na to popatrzyłem, ale 5515, ona tam w sumie tak naprawdę aż tak bardzo nie musi. Jeśli chodzi o poziom, to ma 60, więc tutaj spokojnie byłbym w stanie sobie ją ustawić jako pierwszą, no i właśnie Artura za nią i wtedy najprawdopodobniej mój Newski po prostu pójdzie w odstawkę i to jest bardzo prawdopodobne, że coś takiego właśnie zrobię z Newskim, bo szczerze ja bym nie chciał używać Newskiego z Arturem. Ja wiem, że Newski będzie miał trochę większą odporność i tak dalej, ale myślę, że te czasy naprawdę dobrej odporności Newskiego powoli się już kończą.
No i on już nie robi ani takich obrażeń, ani takiego wrażenia i tak dalej, i tak dalej, więc będzie po prostu atakowany. Gdybym miał, to bym używał chyba najprawdopodobniej z Huo, czyli Huo Artur, ewentualnie Joanna Artur. Tutaj chętnie bym chciał zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Czy czasem ten marsz nie będzie zbyt mało odporny, albo też właśnie jak ktoś zobaczy, wiecie, Joannę jako pierwszą, czy nie będzie atakował, chociaż z drugiej strony, kto dzisiaj patrzy na dowódców, którzy są, atakujemy najbliższego często jak popadnie, więc no cóż, tutaj jeszcze nie jestem pewny, tutaj jeszcze chętnie zobaczę, jak to się wszystko rozwinie. A czy będziemy mieli więcej jakichś opcji? Wydaje mi się, że nie za bardzo. Ewentualnie, co ciekawe, wydaje mi się, że XY może być dobrą opcją, w sensie takim, że wiecie, XY też bardzo szybko zadaje te swoje umiejętności. Natomiast no, XY ja kojarzę, jak na przykład gramy Arkę, bo w KVK to trochę inna sytuacja, ale jak gramy Arkę i gdzieś tam się pojawia XY, to od razu jest, wiecie, XY jako pierwszy do golenia, tak samo jak Guan Yu i wielu innych dowódców, tak, albo ogólnie łuczników zawsze atakujemy jako pierwszych, więc tutaj to też trochę jest problem. Chyba więcej opcji nie ma, raczej nie z Belisariuszem, myślę, że wiele osób w ogóle w niego nie zainwestowało. Z Williamem też bym chyba nie kombinował. Myślę, że tutaj raczej będą kwestie, wiecie, proste rozwiązania, czasem są po prostu najlepsze. A w przyszłości myślę, że jak wejdzie więcej dowódców z combo, a kawaleria przecież jest teraz następna w kolejce, jeśli chodzi o nowych dowódców, to wtedy jak najbardziej jest szansa, że ten Artur właśnie z obrażeniami combo będzie jeszcze mocniejszy i tam też będziemy go używać. No i tak na koniec, czy warto w niego inwestować, czy warto go maksować? Myślę, że absolutnie, absolutnie tak. Jest to świetny dowódca, wydaje mi się, że najlepszy, który będzie z dowódców kawalerii w ogóle do wykorzystania, więc przyda on się praktycznie wszystkim graczom. Wydaje mi się, że jakby dla wszystkich będzie warto, żeby go wymaksować. Takie obrażenia obszarowe są naprawdę bardzo, ale to bardzo cenne. Trochę podobnie jak z Ragnarem Prime, tylko z Ragnarem w piechocie jest trochę inaczej, bo w piechocie mamy teraz bardzo dużo tych dobrych dowódców. Natomiast w kawalerii nie ma ich aż tak dużo, więc wydaje mi się, że ten Artur to będzie taka totalna meta, że prawie wszyscy będą go mieli, albo będą go mieli w planach, albo będą chcieli go mieć, więc tutaj na pewno będzie warto w tego Artura zainwestować. Także zobaczymy jeszcze, jak on będzie dostępny. Teraz też pytacie mnie o te swapy, kto je dostanie, kto nie dostanie, gdzie będziemy mogli je zrobić, a gdzie nie. Tego jeszcze dokładnie nie wiem. Wiem, że będziemy mogli sobie robić te swapy dwa razy, czyli dwóch dowódców wymienić, ale jest tam taka informacja, że nie wszyscy będą dostępni. I raczej to nie będzie tylko dla tych graczy w KVK 2, raczej to będzie dostępne też do wszystkich graczy, czyli też dla tych graczy, którzy są w sezonie podbojów, ale ta informacja, że to będzie nie dla wszystkich dowódców, to wydaje mi się, że to z jednej strony będzie nie dla wszystkich dowódców, w sensie, że wiecie, że nie będzie można sobie zmienić tam, nie wiem, Ishidy i tym podobnych dowódców, ale z drugiej strony całkiem Prawdopodobne, że nie będziemy mogli sobie wymienić na przykład na Ragnara Prime'a, albo właśnie też nie będziemy mogli wymienić na tego Artura, którego naprawdę bardzo dużo osób będzie chciało mieć. I wtedy możemy dojść do takiej kuriozalnej sytuacji, na przykład z kawalerią, gdzie na przykład, wiecie, ja mam Newskiego, ja mam tą Joan Prime na takim poziomie, na którym chcę mieć, więc w sumie nie chcę tu żadnych swapów wykonywać, jeśli chodzi o kawalerię. Ewentualnie w sumie Huo bym sobie mógł zrobić dla siebie, ale właśnie coś tak czuję, że to nie będzie tak pięknie i różowo, że będziemy nagle sobie, wiecie, wszyscy sobie wykorzystają tego swapa i już praktycznie pierwszego dnia 50% graczy Rise of Kingdoms będzie miało wymaksowanego Artura. Byłoby w sumie spoko, ale jeszcze nie wiem, jak to będzie, więc jeszcze chwilę poczekajmy i wtedy zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Okej, z mojej strony to już tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.